Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w, e, Jiczynie, w Czechach. Właśnie zegar jiczyński e, gra nam godzinę jedenastą i idziemy na bazar. Bazar, taki bazarek lokalnego, lokalnego Czecha. Kiedyś tu byliśmy, to też widzieliśmy, że są jacyś Chińczycy. No, w każdym bądź razie mamy ładną pogodę. Pięk, piękne, piękne, słuchajcie, słońce i będziemy sobie e, no, patrzeć, co, co, e, co się dzieje na straganie. E, więc zapraszam do następnych filmów z Jiczyna. Mówił do Państwa Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie dwudziestego pierwszego wieku. Sława wycieczkom. Cześć.